Donosiciele i szantażyści. Witam wszystkich Państwa w cyklu Felietony z drugiej strony. O starych świniach w mym kraiku donoszę, panie naczelniku. Nie, nie, to nie cytat z donosów pisanych przez aktywistów PiSu, a spływających na biurko Jarosława Kaczyńskiego, zwanego naczelnikiem. To strofa z wiersza Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, napisanego 88 lat temu, czyli z 1934 roku, zatytułowanego Pięć donosów. Tak dawno, a jakby się to działo teraz. Wszystko było interesujące i ważne. Gałczyński pisał: o trądzie wśród akademików donoszę, panie naczelniku, oraz o konkretnym studencie, który nazywał się Bresz. Donoszę, panie naczelniku, że w naszym mieście student Bresz czesze się bardzo ekscentrycznie, przedziałek z tyłu robiąc też. A także o stosunkach damsko-męskich. Donoszę, panie naczelniku, czy kiciuś naczelnika zdrów, że student Bresz siedział wieczorem u jednej z wyżej wspomnianych wdów. Tak bawił się i opinią publiczną, słowem i sytuacją poeta, a naczelnik? Cóż, współczesny naczelnik z ulicy Nowogrodzkiej w Warszawie nie zamierza się bawić ani cackać. Właśnie pozwał do sądu znanego dziennikarza Jana Pińskiego za to, że ten doniósł opinii publicznej, że on, naczelnik, jest gejem i to praktykującym. Zdaniem pozwanego skarżący nie zaprzecza treściom rozsyłanego donosu, lecz domaga się zakazu jego rozpowszechniania, gdyż jak twierdzi, to narusza jego prywatność i nikt nie ma prawa o tym pisać. Tak czy owak, świństwa jakieś roztrząsane są przed warszawskim sądem. Pozwany dziennikarz podtrzymuje, a inne medium opisuje, że Jarosław Kaczyński donosami tymi podobno był szantażowany, a to ma wpływ na funkcjonowanie państwa, którym obecnie zawiaduje. Państwo nasze, zdaniem wielu, powróciło do tradycji komunistycznego PRL-u. O, jaki piękny rym, ale to już nie Gałczyński. W okresie, zdawać by się mogło, słusznie minionym, władza opierała się na służbach. Głównie Służbie Bezpieczeństwa SB, ale i WSI. Te werbowały tajnych współpracowników, którzy donosili. Wielu z tajnych współpracowników, tych, których nie udało się przekonać ani przekupić, pozyskiwano szantażem w oparciu o materiały kompromitujące, czyli tak zwane komprmateriały. Najbardziej wrażliwe dotyczyły spraw damsko-męskich i męsko-męskich. Podglądano, zapisywano, fotografowano, filmowano i szantażowano. Na koniec pozyskiwano do współpracy.
Ten wątek także pojawia się w warszawskiej sprawie. Skoro współczesny naczelnik państwa pozywa, to spodziewa się, że wygra i zamknie usta oraz klawiaturę komputera i kamerkę niesfornemu dziennikarzowi. Jeśli dojdzie do przedstawienia dowodów, co nie jest takie pewne, to znając pragmatykę tego typu postępowań, strona skarżąca będzie dowodzić, że to wszystko sfabrykowano. Wiadomo, służby. Ale jakby tak tylko na skraju świadomości dopuścić, co oczywiście w realu jest absolutnie niemożliwe, że jednak naczelnik był i może jest jedną z kategorii LGBT, to cóż pocznie rzesza naiwnych aktywistów PiSu, dotychczas zwalczających takich jak sam ich umiłowany przywódca. Toż tworzone przez nich w wielu miejscowościach strefy wolne od LGBT, to wolne od umiłowanego przywódcy rządzącej partii. W całkiem innym kontekście można by interpretować wypowiedź ministra edukacji, byłego wojewody lubelskiego, cytuję: brońmy rodziny przed tego rodzaju zepsuciem, deprawacją, absolutnie niemoralnym postępowaniem. Brońmy nas przed ideologią LGBT i skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka czy jakiejś równości. Ci ludzie nie są równi ludziom normalnym i skończmy wreszcie z tą dyskusją. Koniec cytatu, cytat za OKO.press. No, więc któż to nie jest równy normalnym ludziom? Naczelnik, któremu minister czapkuje? Oczami wyobraźni widzę już, jak budzi się tenże oblany zimnym potem. Cóż za wpadka, brak czujności proletariackiej. Można się tłumaczyć oczywiście, że chodziło o ideologię, a nie konkretne osoby. Ale na końcu jest realna obawa, że usłyszy, już my lepiej wiemy, o kogo chodziło. Cała nadzieja w przyblokowaniu i poszatkowaniu sprawy. Tylko kiedy i kto podejmie się tej misji? Na wszelki wypadek można wrócić do wzorca podanego przez poetę w przywołanym wierszu Pięć donosów. Czwarty donos brzmiał: Donoszę, panie naczelniku, że w naszym mieście, ale tu list został ciężko czymś pocięty, jak gdyby brzytwą w miejscach stu. Sprawca, co dziury powycinał, pewnie to był niedobry człowiek. Więcej, to była wielka świnia, bo przedziurawił, potem zbiegł. Dalej poeta opisuje, jak to wspomniany sprawca musiał tułać się wśród ryku fal bijących piorunów, którym towarzyszył świst wiatru. Jak znam z autopsji rządzącą ferajnę, to w większości nie grzeszą odwagą. Drżą i boją się okrutnie wyładowań nie tylko atmosferycznych, ale jest tam też wielu zdolnych, w sensie zdolnych do wszystkiego. O czym poufnie i bez krzyku donoszę, panie naczelniku. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.